Kochani, kolejna Łukaszowa przypowieść. Czytamy ją w tej niedzielnej liturgii, przepiękna. Trzyma w napięciu. Historia bogacza, który przeżywa swoje życie, nawet powiedzieć dostatnie, to za mało. Ubiera się w purpurę, bisior, jada na bogato, jak to często mówimy. I ta przypowieść jest pełna kontrastów, bo obok mamy historię Łazarza, człowieka, który ubrany jest w wrzody, które liżą mu psy. On nie ma co jeść, nie ma jak żyć. I zobaczmy, że ta przypowieść przepiękna, bo Łukasz jest rzeczywiście wielkim artystą, malarzem, byśmy mogli powiedzieć. Nagle wszystko się odmienia. Umiera Łazarz. Umiera może ku zaskoczeniu naszemu, także bogacz umiera. Nawet ludzie bogaci umierają. Trudno sobie to nawet wyobrazić, ale widać, że i bogaty doświadcza śmierci. Jesteśmy po tamtej stronie życia. Historia się odmienia w sposób radykalny. Los Łazarza się odmienia, bo jest dzisiaj nie u bram pałacu owrzodzony, ale na łonie Abrahama przeżywa szczęście wieczne. I los bogacza się odmienia. Już nie ma tego przepychu, dostatku, ale jest piekielny ogień. Co mówi nam ta przypowieść? Pan Jezus przede wszystkim nie mówi przypowieści po to, żeby kogoś przestraszyć, ale chce nam pokazać prawdę o naszym losie ludzkim, o naszym powołaniu, o zadaniach, jakie są przed każdym z nas. Pierwsza myśl to ta przepaść ogromna, która dzieli ludzi. W tej pierwszej części przypowieści ta przepaść między przepychem, bogactwem, a biedą i chorobą Łazarza. W drugiej części ogień piekielny, którego doświadcza bogacz, i szczęście Łazarza. Jest przepaść. Popatrzmy, że śmierć, która ich dotknęła, staje się momentem sądu. Mówimy sąd ostateczny, niepodważalny. W chwili śmierci zapadają decyzje na zawsze. Ten sąd wywraca do góry nogami życie bogacza. Do góry nogami też wywraca życie Łazarza.
Bogacz zamknął swoje serce na człowieka biednego. Ta przepaść mówi o tym, że oni się tak naprawdę nigdy nie spotkali. On nie dostrzegł tego człowieka leżącego u stóp jego pałacu. Ale zamknąć serce na drugiego człowieka, zbudować przepaść czy mur, jakbyśmy mogli to powiedzieć troszkę używając innego przykładu, to także symbol zamknięcia serca na Boże miłosierdzie. Nie pokonał bogacz tej przepaści za życie i nie może tej przepaści pokonać po śmierci. Jest na zawsze oddzielony od ojca Abrahama. Przepaść. Druga myśl z tej dzisiejszej przypowieści i nauka to to, co się dzieje po tamtej stronie życia. Popatrzmy, że bogacz nic się nie zmienił. On w otchłani myśli ciągle tylko o sobie, że mu jest za gorąco, że go ogień parzy. Nie ma żadnej postawy skruchy w jego sercu. On nie przeprasza Łazarza za to, że nie przyszedł mu z pomocą, z odrobiną jedzenia czy przywrócenia mu ludzkiej godności. Co więcej, on chce użyć Łazarza. Łazarz ma mu służyć, ma mu przynieść szklankę wody, a najlepiej jeszcze, żeby poszedł i uprzedził jego braci, tych kumpli z bogactwa, z dostatku, kolegów o zamkniętym sercu, których miał. Łazarz ma mu służyć. Łazarz nie jest jego bratem. Łazarz jest jego niewolnikiem, jest jego sługą, jest nikim tak naprawdę. Nawet po śmierci ten bogacz nic się nie zmienia. Po co Jezus opowiada nam te przypowieści? Jezus przyszedł na ziemię, by ogłosić czas zbawienia, czas nadejścia Królestwa Bożego. Orędzie Jezusa, orędzie Ewangelii jest skierowane dla każdego człowieka, dla bogatych i biednych, dla Żydów i pogan, dla tych, co są blisko i tych, którzy są daleko. Jezus głosi tajemnicę Królestwa Bożego. Głosi to, co Mojżesz i prorocy, że Bóg jest Ojcem i że ludzie mają stać się braćmi.
Nie można nazywać Boga Ojcem, gdy się odmawia drugiemu człowiekowi imienia siostry czy brata, godności siostry czy brata. Wtedy to wołanie do Boga Ojcze jest jakimś pustym frazesem. Bo jeżeli ja wołam do Boga Ojcze, znaczy, że ten, kto jest obok mnie, jest moim bratem, jest moją siostrą. Kto ma zamknięte serce na drugiego, ten ma zamknięte serce na Boga. Jak czytamy w listach świętego Jana, jeżeli mówisz, że kochasz Boga, nienawidzisz swego brata, jesteś kłamcą. Żyjesz w kłamstwie. Do czego zachęca nas ta przypowieść? Słyszymy na koniec dwukrotnie wezwanie, że trzeba słuchać Mojżesza i proroków. Popatrzmy, że tydzień temu była też piękna przypowieść. Sytuacja nieuczciwego rządcy, na którego doniesiono, że okrada swego pana. I on usłyszał to słowo, że przestaje być zarządcą majątku swego pana. I co robi? Ta informacja przemienia jego życie. Okazuje miłosierdzie. Zmniejsza zobowiązania dłużycieli swojego pana. Innymi słowy, przebacza grzechy. Zobaczmy, że usłyszane słowo, nawet bardzo ostre słowo, nie będziesz już dalej mógł być moim zarządcą, powoduje w nim przemianę życia, że zaczyna żyć inaczej, zaczyna pochylać się nad problemami drugiego człowieka. Słuchać Mojżesza i proroków. Przychodzimy tutaj na Eucharystię, by słuchać Boga, by nie zamykać na naszego serca na Jego słowo. Ewangelia Świętego Łukasza od początku pokazuje nam ludzi słuchających słów Jezusa, słuchających Boga, od Maryi począwszy. Oto służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa, niech Twoje słowo się wypełni w moim życiu. I to wypełnienie słowa w życiu Maryi przyniosło nam zbawienie. Przyszedł Jezus na świat. Słuchać Boga, słuchać Jego słowo, pozwolić, by to słowo przemieniało nasze życie. O tym mówi święty Paweł w liście do Tymoteusza, pouczając tego młodego biskupa, aby kierował się sprawiedliwością, pobożnością, wiarą, miłością, wytrwałością, łagodnością. To są owoce słowa usłyszanego, przyjętego i wtedy człowiek wydaje plon obfity, stokrotny tego słowa w życiu. A dzisiaj widzimy, że to słowo usłyszane ma nas prowadzić do tego, by nie tylko zobaczyć Boga, który jest Ojcem, Ale także, by zobaczyć naszą siostrę, naszego brata. Słowo Boga otwiera oczy na drugiego człowieka. Ono buduje relacje miłości. Ono buduje jedność między nami. Przychodzimy tu, jak powiedziałem na początku, by budować jedność. Byśmy, słuchając Słowa Bożego i karmiąc się Eucharystią, budowali mistyczne ciało Chrystusa. Jedno mistyczne ciało Chrystusa, wspólnotę Kościoła, w którą zostaliśmy wszczepieni przez sakrament Chrztu Świętego. Ta dzisiejsza przypowieść to nie jest jakieś potępienie bogactwa, czy jakieś szokowanie nas ludzką biedą, ale jest zaproszeniem, by Słowo Boże budowało mosty, by tę przepaść, która jest między nami, niwelować miłosierdziem, niwelować solidarnością międzyludzką, niwelować przywracaniem godności drugiego człowieka, spotkanego człowieka, który często tę godność utracił nie tyle przez ekonomiczne ubóstwo, ale może przez grzech, przez słabość, przez wyrządzoną mu krzywdę. Mam słuchać Słowo Boże, by budować jedność między ludźmi, jedność w naszych rodzinach, jedność w Kościele, w naszej parafialnej wspólnocie, jedność w naszym społeczeństwie. Przychodzimy, by to Słowo Boga rzeczywiście przynosiło w nas ten stokrotny owoc, bogaty plon. Prośmy więc, by ta Eucharystia nas przemieniała, by Słowo Boże i chleb życia, który za chwilę będziemy łamać i spożywać, był dla nas rzeczywiście darem jedności i pokoju. Amen.